Dzień dobry, witam wszystkich swoich widzów, szczególnie serdecznie wszystkich swoich stałych widzów, którzy są co filmik, komentują, odzywają się, że są obecni, że kibicują i tak dalej. Pozdrawiam Was serdecznie. Witam też nowych widzów i wszystkich miłośników grzebania w starych gratach gitarowych, defilowych przede wszystkim. Słuchajcie, nie będę tutaj się rozgadywał. Kolejny jazz na stole. Jest to jazz, nie wiem z którego roku, ale chyba wygląda mi na lata 70. Główkę ma taką dosyć charakterystyczną, z tym laminatem białą. No wiem, że takie były w latach 70. Mahoniowa podstrunnica, co jest rzadziej występuje. Mahoniowe podstrunnice grają troszkę cieplej i jak gdyby takim pełniejszym tonem niż te dębowe. Dębowe są troszkę cichsze moim zdaniem i mają więcej górki, a mniej basu. No do wymiany oczywiście progi. Wcześniej pręt wsadzimy, powrócimy do oryginalnych kluczy. Tu są takie, jak to nazywają, olejowe. No one nie są olejowe, normalne. Powiedzmy, prawidłowa nazwa powinna brzmieć klucze zakryte. Nie żadne olejowe, bo tu nie ma oleju w środku. Można to wydłubać i zobaczyć, że to jest normalny przekładnia ślimakowa, ślimak i ślimacznica, czy inaczej zębatka. Z takich rzeczy jeszcze, które trzeba zrobić tutaj, no to wiadomo, oprócz standardowego wyczyszczenia, słuchajcie, to wymienić mostek na taki mostek regulowalny. Może damy też fajniejszy strunociąg z napisem Defil. Także nie przeciągając więcej, rozbieramy temat. Najpierw standardowo pójdzie do roboty gryf, a później cała reszta. Także zapraszam Was, kochani, na filmik.
Proszę Państwa, wycinanie kanału to jest dosyć taka precyzyjna robota. O, tak to będzie. To będzie tak. Tu będzie, proszę Państwa, tu będzie tak. Tak. I tu będzie, proszę Państwa, zaślepeczka zrobiona. Także będzie tak, o. No ale trzeba pręt jeszcze przed wklejeniem zaspawać na końcu, żeby działał. Więc w poniedziałek udam się do swojego wspaniałego sąsiada ze spawarką Hubercika. No i dopiero przykleję.
Proszę Państwa, konstrukcja, że sam Jerry Rosa by się nie powstydził. Zobaczcie, o. Już nawet sobie to podpisałem, że jazz boczek, które wcześniej dorabiałem tego typu, to jest na przykład Baston Romeo do klejenia rozwarstwionej główki. Widzimy. O, tak to było wycięte. Taka główka jest. No i także niech se posiedzi tam jakoś dłuższą chwilę. Proszę Państwa. A my tu sobie w międzyczasie przyszedł mosteczek. Piękny mostek, chyba nowy. No i zaraz go tu troszkę trzeba dorobić. Także odkładam korpus w spokojne miejsce.
I już miałem to składać. Zobaczyłem, że w dwóch miejscach się odkleja dosyć tak nieładnie binding. Postanowiłem, że to przykleję. Widzimy, przyklejone pięknie, zapolerowane i nie powinno się nic dziać. No i lecę, przykręcam gryf, składam do kupy. I jeszcze gitara powinna dzisiaj zagrać. Proszę Państwa, 2 kwietnia 2022 roku. Taką mamy pogodę. Tak wygląda słynna ławeczka fotogeniczna. O, i tak to, proszę Państwa, się porobiło.
No i cóż, kolejny jazz. Mam nadzieję, że nie zanudzam was, słuchajcie, tymi jazzami. One się trafiają tam raz na jakiś czas tutaj do roboty. Jest to bardzo fajna gitarka, taka na ścianę. Klasyka, można powiedzieć, Defila. No jak to się mawia, taki must have, nie? Że trzeba to mieć gdzieś tam w kolekcji, tym bardziej, że dużo ludzi od tego zaczynało swoją przygodę. Mi gdzieś tam też ona towarzyszyła w 85 chyba roku kolega kupił. Mam tą gitarę. Graliśmy tam na strychu u niego, u Darka. Też jakieś mam wspomnienia z nią związane. Także no słuchajcie, no co mogę powiedzieć. Polecam, jeszcze one są tanie, stosunkowo tam można to wyrwać za dwie stówki, czasami 250 do 300 w takim naprawdę bardzo fajnym stanie, także kupujcie, dopóki są. Jeszcze tam ma świetną główkę, bo jest z lat 70. Oczywiście przywróciłem do, słuchajcie, oryginalnych kluczy, takie jakie tu były. Ewentualnie mogły być czarne, ale no niestety nie miałem takich czarnych motylków. No i co, dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, żeście obejrzeli ten odcinek. Napiszcie jakiś komentarz. Ja Was serdecznie wszystkich, kochani, pozdrawiam i życzę wszystkim, żebyśmy dotrwali jak najdłużej, przynajmniej do tej wiosny, chociaż już niby ona jest, ale widzieliście, co się dzieje za oknem. W zdrowiu, słuchajcie, no i żeby to się na tym świecie troszkę sytuacja jakoś unormowała, ustabilizowała. Trzymajcie się cieplutko, hej.